Drodzy Państwo, moi kochani seniorzy, dzień dobry w tym wyjątkowym dniu. Siadajcie wygodnie, bo to, co wam dzisiaj powiem, może zmienić to, ile pieniędzy zostanie w waszej kieszeni tego roku. Wyobraźcie sobie taką sytuację. W lutym dostajecie długo wyczekiwaną trzynastą emeryturę, a może nawet czternastą. Cieszycie się tym dodatkowym wsparciem. Planujecie wydać te pieniądze na leki, rachunki, może wnuki obdarować, a potem nagle w marcu lub kwietniu przychodzi pismo z zusu. Otwieracie kopertę i co widzicie? Informację, że musicie zwrócić czterysta złotych. czterysta złotych. To nie są małe pieniądze dla kogoś, kto żyje z emerytury. Właśnie dlatego dzisiaj siadam z wami jak przy kuchennym stole z herbatą w ręku, żeby spokojnie i dokładnie wytłumaczyć, co się dzieje z tymi dodatkowymi świadczeniami w tym roku. Ministerstwo wprowadza nowe progi, ZUS zmienia zasady naliczania, a niektórzy seniorzy mogą nagle odkryć, że wcale nie mieli prawa do pełnej kwoty. Ale nie martwcie się. Jestem tu po to, żeby prowadzić was krok po kroku przez ten labirynt przepisów. Wyjaśnię wam dokładnie kto, ile i kiedy dostanie, kto może stracić te czterysta złotych i co najważniejsze, jak się zabezpieczyć, żeby nie musieć potem zwracać ani złotówki. Bo wiecie co, wiedza to potęga, a ja chcę, żebyście byli przygotowani i czuli się bezpiecznie. Zacznijmy od tego, co najbardziej was interesuje. Od konkretnych kwot i terminów. Trzynasta emerytura, czyli dodatkowe roczne świadczenie pieniężne, to już stały element naszego systemu emerytalnego. W roku dwa tysiące dwudziestym piątym trzynasta emerytura będzie wypłacana tradycyjnie razem z emeryturą za marzec, czyli około pierwszego kwietnia. Podstawowa kwota trzynastki to minimalna emerytura, która w tym roku wynosi tysiąc siedemset dwadzieścia dwa złote brutto. Słyszycie to słowo brutto? To bardzo ważne, bo od tej kwoty ZUS odliczy składkę zdrowotną, która wynosi dziewięć procent, czyli około sto pięćdziesiąt pięć złotych. To znaczy, że na rękę dostaniecie około tysiąc pięćset sześćdziesiąt siedem złotych. Ale uwaga, kochani, nie każdy dostanie pełną kwotę. Jeśli wasza emerytura przekracza określony próg, to trzynastka będzie pomniejszana. W tym roku próg wynosi pięć tysięcy osiemset czterdzieści cztery złote osiemdziesiąt groszy brutto. Jeżeli wasza comiesięczna emerytura jest wyższa niż ta kwota, ZUS zacznie odliczać złotówkę za złotówkę od trzynastki. Co to oznacza w praktyce? Jeśli dostajecie na przykład sześć tysięcy złotych emerytury, to przekraczacie próg o sto pięćdziesiąt sześć złotych. W takim wypadku wasza trzynasta emerytura będzie pomniejszona właśnie o tę kwotę. A jeśli wasza emerytura wynosi siedem tysięcy pięćset sześćdziesiąt sześć złotych osiemdziesiąt groszy lub więcej, to niestety w ogóle nie otrzymacie trzynastki, bo cała kwota zostanie skompensowana.
Teraz przejdźmy do czternastej emerytury, która jest jeszcze bardziej skomplikowana i właśnie tutaj ukryte są te pułapki, o których muszę wam powiedzieć. Czternasta emerytura będzie wypłacana prawdopodobnie we wrześniu, tradycyjnie razem ze świadczeniem za ten miesiąc. Maksymalna kwota czternastki również wynosi tysiąc siedemset dwadzieścia dwa złote brutto, ale uwaga, to są dwa różne świadczenia z dwoma różnymi systemami obliczania. Przy czternastej emeryturze mamy aż dwa progi. Pierwszy próg to dwa tysiące pięćset złotych brutto emerytury. Jeśli wasza emerytura nie przekracza tej kwoty, dostajecie pełną czternastkę, czyli tysiąc siedemset dwadzieścia dwa złote. Drugi próg to cztery tysiące trzysta dziewięćdziesiąt cztery złote. Jeżeli wasza emerytura mieści się między dwoma tysiącami pięćset a czterema tysiącami trzysta dziewięćdziesiąt cztery złote, wtedy czternastka jest pomniejszana według specjalnego wzoru. Za każdą złotówkę emerytury powyżej dwóch i pół tysiąca traci się kawałek czternastki. A jeśli macie emeryturę wyższą niż cztery tysiące trzysta dziewięćdziesiąt cztery złote, to czternastki już nie dostaniecie wcale. Wiem, że to brzmi skomplikowanie, ale zostańcie ze mną, bo zaraz wyjaśnię to na konkretnych przykładach, żebyście dokładnie wiedzieli, gdzie się znajdujecie. Wyobraźmy sobie panią Halinę, która ma sześćdziesiąt osiem lat i dostaje emeryturę w wysokości trzech tysięcy złotych miesięcznie. Pani Halina dostanie pełną trzynastą emeryturę, bo jej świadczenie jest znacznie poniżej progu pięć tysięcy osiemset czterdzieści cztery, czyli w kwietniu na jej konto wpłynie dodatkowe tysiąc pięćset sześćdziesiąt siedem złotych netto. Ale co z czternastką? Ponieważ pani Halina ma emeryturę trzech tysięcy złotych, przekracza pierwszy próg o pięćset złotych. Według zasad czternastki od maksymalnej kwoty tysiąc siedemset dwadzieścia dwa złote zostanie odjęte odpowiednio pomniejszenie. W praktyce pani Halina dostanie czternastkę pomniejszoną o około trzysta dziesięć złotych, więc dostanie mniej więcej tysiąc czterysta złotych brutto, a po odliczeniu składki zdrowotnej około tysiąc dwieście siedemdziesiąt pięć złotych netto. Razem w roku dwa tysiące dwudziestym piątym pani Halina dostanie z tych dodatkowych świadczeń około dwa tysiące osiemset czterdzieści złotych. To są realne pieniądze, które pomogą jej przetrwać trudniejsze miesiące. A teraz pan Kazimierz, siedemdziesiąt dwa lata, który przepracował czterdzieści pięć lat i ma emeryturę sześć tysięcy złotych miesięcznie. Pan Kazimierz będzie w trudniejszej sytuacji. Jego emerytura przekracza próg dla trzynastki o sto pięćdziesiąt sześć złotych, więc jego trzynasta emerytura będzie wynosić tylko około tysiąc czterysta jedenaście złotych netto zamiast pełnych tysiąc pięćset sześćdziesiąt siedem. A czternastkę? Pan Kazimierz w ogóle jej nie dostanie, bo jego emerytura znacznie przekracza próg cztery tysiące trzysta dziewięćdziesiąt cztery złote.
Widzicie różnicę? Pan Kazimierz przepracował więcej lat, ma wyższą emeryturę, ale dostanie w tym roku o ponad tysiąc trzysta złotych mniej dodatkowych świadczeń niż pani Halina. Czy to sprawiedliwe? To już inna dyskusja, ale takie są przepisy i musimy je znać. Teraz uwaga, kochani, bo dochodzimy do najważniejszego punktu. Tych czterystu złotych, o których mówiłem na początku. Skąd się bierze ta kwota i kto może być zmuszony do zwrotu? Otóż problem pojawia się w sytuacji, gdy w ciągu roku zmienia się wasza sytuacja, a ZUS nalicza świadczenia na podstawie danych, które ma w systemie w momencie wypłaty. Wyobraźcie sobie, że w styczniu dostajecie emeryturę dwa tysiące czterysta złotych. ZUS wie, że macie prawo do pełnej czternastki we wrześniu, bo jesteście poniżej progu, ale w czerwcu dostajecie waloryzację albo zaczyna wam być wypłacana dodatkowa renta rodzinna po zmarłym małżonku. Nagle wasza emerytura wzrasta do trzech tysięcy złotych. ZUS wypłaca wam we wrześniu czternastkę według starych danych, czyli pełną kwotę. Ale kiedy system się zaktualizuje w październiku albo listopadzie, ZUS odkrywa, że jednak przekroczyliście próg i nie powinniście byli dostać pełnej kwoty. I wtedy przychodzi pismo, musicie zwrócić nadpłatę. Ta nadpłata to właśnie może być tych czterysta złotych, albo więcej, albo mniej, w zależności od tego, o ile wzrosła wasza emerytura. Co możecie zrobić, żeby uniknąć tego koszmaru? Po pierwsze, jeśli wiecie, że wasza sytuacja finansowa się zmieni w ciągu roku, dostaniecie rentę rodzinną, macie planowaną waloryzację albo wracacie do pracy i będziecie mieli dodatkowe przychody, natychmiast poinformujcie o tym ZUS. Możecie pójść osobiście do oddziału, zadzwonić na infolinię albo wysłać pismo przez platformę P U E ZUS. Lepiej dmuchać na zimne i sprawdzić z ZUS-em, czy macie prawo do pełnych świadczeń, niż potem przez pół roku spłacać dług. Po drugie, zawsze sprawdzajcie swoje decyzje emerytalne, które przychodzą pocztą. Czytajcie je dokładnie, nawet jeśli wydają się skomplikowane. W tych decyzjach ZUS podaje dokładnie, na jakiej podstawie naliczył świadczenie i jaka była kwota waszej emerytury w momencie obliczania. Jeśli coś się nie zgadza, macie czternaście dni na złożenie odwołania. Po trzecie, prowadźcie prosty notesik, w którym zapiszecie sobie każdą zmianę, kiedy dostaliście podwyżkę emerytury, kiedy zaczęła być wypłacana renta, kiedy podjęliście pracę. To wam pomoże zorientować się, czy jesteście w bezpiecznej strefie, czy ryzykujecie przekroczenie progu. Ale jest jeszcze jeden bardzo ważny aspekt, o którym wielu seniorów zapomina. Podatek dochodowy. Trzynasta i czternasta emerytura są opodatkowane, ale nie bezpośrednio. Co to znaczy? ZUS nie pobiera zaliczki na podatek dochodowy od tych świadczeń, tak jak robi to od normalnej emerytury. Pobiera tylko składkę zdrowotną dziewięć procent. Ale uwaga!
Te świadczenia wliczają się do waszego rocznego dochodu, a jeśli wasz łączny dochód w roku przekroczy kwotę wolną od podatku, czyli trzydzieści tysięcy złotych, to będziecie musieli zapłacić podatek, rozliczając się w P I T-ie. Dla większości emerytów to nie jest problem, bo sama emerytura plus trzynastka i czternastka nie przekraczają trzydziestu tysięcy rocznie. Ale jeśli macie dodatkowe przychody, wynajmujecie mieszkanie, pracujecie dorywczo, dostajecie rentę i emeryturę jednocześnie, może się okazać, że w rozliczeniu rocznym będziecie musieli dopłacić podatek. Ile to może być? Przy przekroczeniu progu podatkowego zapłacicie dwanaście procent od kwoty ponad trzydzieści tysięcy. Jeśli więc przekroczyliście próg o dwa tysiące złotych, to będzie to dwieście czterdzieści złotych do zapłaty. To nie są wielkie pieniądze, ale warto o tym wiedzieć i zarezerwować sobie tę kwotę, żeby w maju, kiedy składacie P I T, nie było przykrej niespodzianki. Teraz praktyczne wskazówki, jak maksymalnie wykorzystać te świadczenia i jak bezpiecznie poruszać się po systemie ZUS. Wielu z Was pyta mnie, czy można pracować i jednocześnie dostawać trzynastą i czternastą emeryturę. Odpowiedź brzmi tak, ale pod pewnymi warunkami. Jeśli macie pełną emeryturę, czyli osiągnęliście powszechny wiek emerytalny, sześćdziesiąt lat dla kobiet i sześćdziesiąt pięć dla mężczyzn, możecie dorabiać ile chcecie i nie wpłynie to na wysokość emerytury. Ale pamiętajcie, że każdy zarobek zwiększa wasz roczny dochód, co może wpłynąć na podatek. Jeśli jednak pobieracie wcześniejszą emeryturę lub emeryturę pomostową, to jest limit zarobków. Przekroczenie tego limitu może spowodować zawieszenie albo zmniejszenie emerytury, a to automatycznie wpłynie na to, czy dostaniecie trzynastkę i czternastkę. Dlatego bardzo ważne jest, żebyście znali swój status emerytalny i konsultowali się z ZUS-em przed podjęciem pracy. Kolejna rzecz, terminy wypłat. ZUS zawsze stara się wypłacać trzynastą emeryturę z emeryturą marcową, czyli około pierwszego kwietnia. Ale jeśli wasza emerytura przychodzi piątego, dziesiątego czy piętnastego, to trzynastka przyjdzie tego samego dnia, co zwykła emerytura. Czternasta emerytura tradycyjnie wypłacana jest we wrześniu, również razem z normalną emeryturą za ten miesiąc. Ważne, żebyście wiedzieli, że ZUS nie informuje osobno o wypłacie tych świadczeń. Po prostu wpływają na konto. Dlatego zawsze sprawdzajcie wyciąg bankowy lub informacje z banku, żeby zobaczyć, ile dokładnie wam wpłynęło. Jeśli nie dostaliście trzynastki albo czternastki, a sądzicie, że powinniście, nie czekajcie, od razu kontaktujcie się z ZUS-em.
Czasami może być opóźnienie przez problemy techniczne, ale czasem może się okazać, że ZUS uznał, że nie macie prawa do świadczenia i musicie wyjaśnić dlaczego. Wiele osób pyta mnie również, czy można przenieść część emerytury na małżonka, żeby oboje dostali pełne świadczenia. Niestety, system nie działa w ten sposób. Każdy emeryt jest rozliczany indywidualnie, ale jest ciekawa opcja, o której warto wiedzieć. Renta rodzinna. Jeśli jeden z małżonków umrze, drugi ma prawo wybrać albo swoją emeryturę, albo rentę rodzinną po zmarłym, albo tak zwane świadczenie łączone. To świadczenie łączone pozwala połączyć sto procent jednego świadczenia z piętnastoma procentami drugiego, albo odwrotnie. Może to wpłynąć na to, czy mieścicie się w progach dla trzynastki i czternastki. Dlatego jeśli niedawno straciliście współmałżonka, skontaktujcie się z ZUS-em i poproście o obliczenie wszystkich możliwych wariantów. Czasem zmiana wariantu może oznaczać różnicę kilkuset złotych rocznie. Chcę też poruszyć temat, o którym mało się mówi. Potrącenia z trzynastej i czternastej emerytury. ZUS ma prawo potrącać z tych świadczeń długi, które macie wobec instytucji. Jeśli na przykład nie płaciliście składki zdrowotnej, macie zaległości alimentacyjne albo nie oddaliście pożyczki w banku i sprawa trafiła do komornika, ZUS może potrącić część trzynastki albo czternastki na spłatę tych długów. Maksymalnie można potrącić do połowy świadczenia, czyli około osiemset sześćdziesiąt złotych. Ale jeśli macie kilka długów jednocześnie, kolejne potrącenia mogą sprawić, że z trzynastki zostanie wam tylko symboliczna kwota. Co możecie zrobić? Jeśli wiecie, że macie długi, spróbujcie je rozłożyć na raty przed terminem wypłaty trzynastki. Komornik lub wierzyciel często zgadza się na ratalną spłatę, jeśli pokażecie dobrą wolę, wtedy potrącenia będą mniejsze i bardziej rozłożone w czasie. Jest jeszcze jeden temat, który wzbudza wiele emocji. ZUS czasami wzywa seniorów na kontrolę, żeby sprawdzić, czy nadal mają prawo do emerytury. Dotyczy to głównie osób, które dostają emeryturę z tytułu niezdolności do pracy albo rentę. ZUS może poprosić Was o stawienie się na badanie lekarskie albo dostarczenie dokumentacji medycznej. Jeśli nie stawicie się na wezwanie albo nie dostarczycie dokumentów, ZUS może zawiesić wypłatę emerytury. A jeśli emerytura zostanie zawieszona, automatycznie nie dostaniecie też trzynastki ani czternastki. Dlatego bardzo ważne jest, żebyście reagowali na każde pismo z zusu, jeśli nie możecie stawić się w wyznaczonym terminie, bo na przykład jesteście chorzy albo mieszkacie daleko, zadzwońcie do zusu i poproście o zmianę terminu. Zawsze jest to możliwe, ale musicie to zgłosić wcześniej. Teraz kilka słów o tym, jak zabezpieczyć się przed stratą tych czterystu złotych, o których mówiłem na początku. Najlepszą strategią jest profilaktyka. W stycznym albo lutym, jeszcze przed wypłatą trzynastki, Zróbcie sobie dokładne zestawienie. Ile dostajecie emerytury, czy w tym roku będą jakieś zmiany, czy planujecie podjąć pracę, czy czeka was waloryzacja. Następnie wejdźcie na stronę ZUS albo pójdźcie do oddziału i zapytajcie wprost, czy mam prawo do pełnej trzynastej i czternastej emerytury przy mojej obecnej sytuacji? Urzędnicy w zusie są zobowiązani udzielić wam takiej informacji. Możecie też skorzystać z kalkulatora na stronie ZUS, który pomoże wam obliczyć przewidywane kwoty. Jeśli się okaże, że jesteście blisko progu, zastanówcie się, czy warto na przykład przełożyć podjęcie pracy na październik zamiast na marzec. Czasem przesunięcie o kilka miesięcy może oznaczać, że dostaniecie pełną czternastkę we wrześniu, a dopiero później wasze dochody wzrosną. Ważne jest również, żebyście nie wstydzili się pytać. Wielu seniorów boi się pójść do zusu, bo urzędy wydają się straszne i skomplikowane. Ale ZUS to nie jest wróg, to instytucja, która ma służyć wam pomocą. Jeśli przyjdziecie do oddziału i powiecie wprost: nie rozumiem tego pisma, pomóżcie mi. Urzędnicy są zobowiązani wytłumaczyć wam wszystko prostym językiem. Możecie też zabrać ze sobą kogoś bliskiego, córkę, syna, wnuka, żeby was wspierał i pomógł zadawać pytania. Nie ma w tym nic złego. Prawo emerytalne jest skomplikowane nawet dla prawników, więc nie ma się czego wstydzić, jeśli czegoś nie rozumiecie. I jeszcze jedna rzecz, o której chcę wspomnieć. Oszustwa. Niestety są ludzie, którzy wykorzystują zamieszanie wokół trzynastej i czternastej emerytury, żeby oszukiwać seniorów. Mogą dzwonić do was, podając się za pracowników zusu i mówić, że musicie wpłacić jakąś opłatę, żeby dostać świadczenie, albo że musicie podać numer konta bankowego, żeby przelano wam czternastkę. To są kłamstwa. ZUS nigdy nie dzwoni z prośbą o wpłaty ani o dane bankowe. Wszystkie świadczenia są wypłacane automatycznie na konto, które już macie zarejestrowane w systemie. Jeśli ktoś do was dzwoni i mówi, że jest z zusu i prosi o pieniądze albo dane, rozłączcie się i zgłoście to na policję. Możecie też zadzwonić na oficjalną infolinię ZUS pod numer dwadzieścia dwa pięćset sześćdziesiąt jeden sto pięćdziesiąt jeden i sprawdzić, czy rzeczywiście ZUS próbował się z wami skontaktować. Wracając do naszego głównego tematu, chcę, żebyście zapamiętali kilka najważniejszych rzeczy. Po pierwsze, trzynasta emerytura to tysiąc siedemset dwadzieścia dwa złote brutto, wypłacana w kwietniu, pomniejszana, jeśli wasza emerytura przekracza pięć tysięcy osiemset czterdzieści cztery złote. Po drugie, czternasta emerytura to również tysiąc siedemset dwadzieścia dwa złote brutto, wypłacana we wrześniu, ale z dwoma progami dwa i pół tysiąca oraz cztery tysiące trzysta dziewięćdziesiąt cztery złote.
Po trzecie, od obu świadczeń pobierana jest składka zdrowotna dziewięć procent, ale nie zaliczka na podatek. Po czwarte, jeśli wasza sytuacja finansowa zmieni się w ciągu roku, możecie być zobowiązani do zwrotu nadpłaty, tych słynnych czterystu złotych lub więcej. Po piąte, zawsze informujcie ZUS o zmianach. Sprawdzajcie decyzje, które dostajecie pocztą i nie bójcie się pytać o wyjaśnienia. Kochani, wiem, że to wszystko może wydawać się przytłaczające. System emerytalny w Polsce jest skomplikowany i ciągle się zmienia. Ale nie jesteście sami. Są dziesiątki organizacji, które mogą wam pomóc. Uniwersytety trzeciego wieku, stowarzyszenia emerytów, poradnie prawne, które oferują bezpłatne konsultacje dla seniorów. Możecie też zawsze wrócić do tego filmu, obejrzeć go jeszcze raz, zapisać najważniejsze informacje. Ja też jestem tu dla was. W komentarzach pod filmem odpowiadam na pytania, staram się rozwiązywać wątpliwości. Jeśli coś jest niejasne, napiszcie. Postaram się wyjaśnić jeszcze prościej. Pamiętajcie, że te dodatkowe świadczenia zostały wprowadzone po to, żeby wam pomóc. Rząd zauważył, że wiele osób starszych ledwo wiąże koniec z końcem i te dodatkowe tysiąc siedemset złotych dwa razy w roku mogą naprawdę pomóc. Ale żeby skorzystać z tego wsparcia w pełni, musicie znać zasady. Nie pozwólcie, żeby przez niewiedzę stracić pieniądze, które wam się należą, a jeśli już musicie zwrócić nadpłatę, nie panikujcie. ZUS zwykle pozwala rozłożyć zwrot na raty. Wystarczy złożyć wniosek i wyjaśnić swoją sytuację finansową. Na koniec chcę powiedzieć coś od serca. Wy, seniorzy, przepracowaliście całe życie. Budowaliście ten kraj, wychowywaliście dzieci, płaciliście podatki i składki przez dekady. Zasługujecie na spokojną i godną emeryturę. Zasługujecie na to, żeby system był jasny i żeby nikt was nie oszukiwał ani nie wykorzystywał. Dlatego edukujcie się, pytajcie, upominajcie się o swoje prawa. A jeśli spotkacie innych seniorów, którzy są zagubieni w tych wszystkich przepisach, pomóżcie im. Podzielcie się tym filmem, wytłumaczcie, co wiecie. Razem jesteśmy silniejsi. Dziękuję wam, że byliście dzisiaj ze mną. Jeśli ten film był dla was pomocny, proszę kliknijcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych ważnych informacji o emeryturach, świadczeniach i zmianach w prawie. Zostawcie też komentarz. Napiszcie mi, czy wasza emerytura kwalifikuje się do pełnej trzynastki i czternastki, albo jakie macie pytania. Postaram się odpowiedzieć każdemu. A teraz idźcie, zróbcie sobie herbatę, spokojnie przemyślcie to, co usłyszeliście i jeśli potrzeba, zróbcie ten telefon do zusu albo odwiedźcie oddział. Lepiej dmuchać na zimne niż potem żałować. Trzymajcie się ciepło, dbajcie o siebie i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!